Teraz przed Państwem druga walka tego wieczoru. Zmierzą się w niej Rage
I Psycho,
Stawką tej walki jest pas C Z W. Przypominamy, że jest to walka do trzech przypięć. Wygrywa ten, który przypnie rywala trzy razy. Pas zostanie oddany do sędziego i walka niebawem zacznie się.
który odłoży pas bezpiecznie.
Walka została rozpoczęta. O, teraz Rage chciał odbić Psycho od linii, jednak Psycho wypadł z ringu. Znajdują się, jednak wrzuca brutalnie Psycho z powrotem do ringu i idzie w jego stronę.
O!
Czyżby szykował się jakiś slam? Tak, proszę Państwa, Rage wynosi Psycho i wykonuje scoop slam. Proszę Państwa, i co do... Prowadzi Rage Psycho do narożnika i czyżby... Tak, proszę Państwa, to było to, czego domyślałem się.
O!
Superplex z trzeciej liny. Odbija teraz Psycho od lin. I power slam. Widać grymas bólu na twarzy Psycho.
O, i Majslam!
I my slam finisher Rage'a.
Czyżby to koniec? Dwa i trzy, proszę państwa!
I tak, Rage zdobywa pierwszy punkt. Tam za nami słychać różne dźwięki. Mogą się Państwo domyśleć, że są to widzowie.
I co teraz? Co zrobi? O, Big Boot!
Psycho leży na ziemi.
Nie może się pozbierać. Jest mu ciężko.
Oj, Psycho kopie mocno Rage'a w udo. I odbija go od lin i...
Hurricane Rana!
Hurricane Rana!
Piękna! Rage'ak odleciał po tej Hurricane Ranie.
I Psycho sygnalizuje boom drop.
Czyżby?
Jednak nie!
A jednak.
Wstaje Rage, ale nie, jest uderzony w twarz przez Psycho.
O! Był potężny cios. I co teraz? Czyżby?
Tak, boom drop. Jednak nie!
A, nie trafił!
Odsuwa się Rage.
I Rage szybko wstaje. Zbiera siły. I co teraz?
I potężny spinebuster.
I pin! Nie ma, nie ma, nie ma!
Nie, jednak nie.
Jednak nie. I co teraz? Czyżby jakaś się szykowała cięższa... O, uderzenie od Psycho. Co teraz? Skok i piękny!
Uuu, potężny skok.
A jednak, jeszcze nie ma.
Przerywa.
Przerywa liczenie. Rage. Crossbody. Rage, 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 rage.
Teraz Psycho atakuje takim krótkim uderzeniem twarz Rage'a. Tak jest wyniesiony do góry i potężny, kolejny zresztą już Spinebuster. Czyżby szykowała się God Wrench Bomb? Tak, został wykonany finisher Rage'a.
O!
One, two,
Nie ma!
Jednak nie. Rage nie zdołał zdobyć drugiego punktu.
Przerywa jeszcze liczenie ostatnich sił.
Teraz Rage kłóci się z sędzią. Atakuje go i R K O w wykonaniu Psycha.
one, two, three.
Jak słyszeliście, Psycho zdobywa pierwszy punkt.
I punkt. I teraz szykuje się y, akcja. Co to będzie?
Wysokiego ryzyka.
I D D D.
T i to Tornado D D T.
One, two,
Jednak Rage odkopuje.
Weź tam power. I co teraz? Kolejna akcja powietrzna, a jednak o i Majslem.
Jednak Rage łapie go i kolejnym majslem.
I będzie pin.
one, two, three.
Jeden, dwa, trzy. I drugi punkt dla Rage'a.
Rage wyraźnie widać, że jest z siebie zadowolony. Uśmiecha się szermancko. Jednak podchodzi do Psycho. I czyżby coś jeszcze dla niego szykował?
Rage, rage, rage,
Rage, Rage,
Jak widać, fani są po
rage, rage,
Rage, Rage,
stronie Rage'a.
rage, rage, rage.
Rage, Rage, Rage.
Rage po bierze rozbieg.
I słychać wyraźnie doping. O!
O, jednak wypada poza arenę.
Wyskoczył przez drugą linę.
Jak antylopa.
Powiedziałbym nawet, że przez trzecią. Ale Psycho biegnie za nim i co, proszę państwa, potężny boom drop i to z narożnika.
O!
Upadł na tą matę poza ringiem.
Rage,
Rage, rage, rage, rage, rage,
rage, rage, rage, rage, rage,
Znów
rage, rage,
rage.
kibicuje publiczność.
rage, rage. Psycho!
Czyżby co to będzie?
O, Trouble in Paradise.
O!
One,
Będzie pin. Jeden, dwa, trzy.
I obydwoje zawodnicy mają już po dwa punkty. Są już oboje potężnie wycieńczeni.
Czyżby My Slam?
Zatacza się Rage.
Nie, jednak kontruje.
Psycho atakuje go i Codebreaker.
O, Codebreaker! Piękny.
Potężny.
Rage bardzo ładnie odleciał do tyłu. Leży, nie mogą się obydwaj pozbierać.
Sędzia na razie ma chwilę na przerwę. Jednak obydwoje zawodnicy powoli wstają. Sędzia uważnie przygląda się pojedynkowi. U i atakują się nawzajem.
Jo, teraz
Teraz Psycho przejmuje inicjatywę i co? Czyżby R K O z trzeciej liny? Nie. Ham, y, Rage odpycha Psycho.
odepchnięcie.
Teraz podnosi go. I kolejny Gut Wrench Powerbomb.
I czyżby Gutwrench Powerbomb?
Jednak nie oceniamy dnia przed zachodem słońca.
O nie! I teraz ładna kontra od Psycho i będzie pin jeden, dwa, nie ma!
one, two,
Jednak Rage odkopuje.
Jednak.
Przy tym Psycho uderza głową o metalową konstrukcję. Jest ona często wykorzystywana w pojedynkach. Któryś z zawodników rzucił butelką. Jest to zachowanie bardzo nieodpowiedzialne, ponieważ można kogoś <laughs> uszkodzić.
Powinien teraz iść do
I proszę Państwa, zrzuca Rage z narożnika Psycho i podnosi go. I co, czyżby akcja, którą często wykonuje Jack Swagger? Tak, potężny skok.
O!
one, two, three.
I tym, tą akcją Rage wygrywa pas C Z W.
Jest!
Fani szaleją.
Uhu!
Ja
Ja!
Lina!
Ja!
Lina, nie, proszę państwa, jednak co? Czyżby była lina? Oceni to sędzia.
Przepraszam, moja pomyłka.
Nie, jednak nie było liny. Pojedynek trwa nadal. Uuu, uderza głową. I czyżby Psycho wykonał akcję z wysokiego ryzyka z jakiejś konstrukcji wyniesionej do góry?
Ogłoszenie.
Nie mamy niestety teraz dość dobrej widocz- widoczności, ponieważ Psycho jest blisko. Przenosimy się na stanowisko na dole. Stąd powinno być dobrze widoczne wszystko. Tak, widać, proszę państwa, Psycho znajduje się około trzy metry nad ziemią. W dole leży Rage. Nie, Psycho schodzi trochę niżej.
Czyżby bał się o swoje bezpieczeństwo? Czyżby nie był ubezpieczony?
I... Uuuu, potężny skok.
One, two!
Nie, Rage odkopuje. Teraz wymiana ciosów i kopnięcie takie obrotowe. Plecy Rage'a. I kopnięcie potężne w głowę. Czy to wystarczy, aby zakończyć ten pojedynek? Jednak nie. Rage wstaje. Łapie Psycho, który jednak atakuje go ręką w głowę. Tak wynosi go i rzuca nim w przód. Psycho uderza głową o matę. Sędzia spokojnie krąży wokół ringu.
Dochodzę.
I czyżby kolejny Gutwrench Powerbomb?
O nie, nie.
Nie!
Wywinął się.
O! Psycho pięknie się wywinął i wykonuje R K O. Kładzie nogę na Rage'u.
One, two, three!
Jest!
Jest, proszę państwa. Teraz nie ma już wątpliwości. Psycho zwycięża ten pojedynek i pozostaje mistrzem C Z W. Wielka radość na jego twarzy widoczna. Na Rage podnosi się. Czy Psycho zachowa się godnie i pomoże mu? Tak, podnosi jego rękę. Jednak co? Rage kopie go. I czyżby Gutwrench Powerbomb na pas? Nie! Jednak nie. Kopie Psycho w brzuch, wypada za ring Psycho.
Tak kończy się ten pojedynek. Do usłyszenia podczas trzeciej walki, w której zmierzą się El Mister i
Rej!
Rage.
Sobie chodź. Ej, daj, daj się na...